Jeśli tworzysz cokolwiek dla klientów, to posłuchaj tej historii, bo nauczyła mnie jednej ważnej rzeczy. Prosty projekt nie znaczy tani projekt. Pisał do mnie klient, klasyka gatunku. Siema, zmontujesz mi coś króciutkiego na socjalki, 20 sekund, mega proste. Ja sobie myślę, spoko. Konkretne wymagania? On mi na to odpisuje, nie, materiał z jakiegoś eventu, zrób coś fajnego. Ja sobie głupi myślę. Godzina roboty i po temacie. Pierwsza wersja gotowa, wysłana. Po chwili już dostałem feedback. Super, ale wiesz co? Dodaj jeszcze. Odliczanie, intro z animowanym logiem, napisy jak u ekipy, ujęcia z drona, których nie było. No i na koniec, żeby wyglądało to jak trailer z Netflixa. Ale w pionie, wiadomo, bo na socjalki. Wysłałem, ale dołączyłem do tego adekwatną wycenę. I się zaczęło. Ale jak to? Przecież to miał być prosty i szybki materiał. Właśnie dlatego od teraz robię wycenę, zanim dotknę się plików klienta. Bo to, co wygląda na pierwszy rzut oka prosto, często takie nie jest. Szczególnie jak od początku nie ma żadnych konkretnych wymagań. A ty? Jakie masz historie montażowe z klientami? Napisz w komentarzu, chętnie poczytam.